Już.
Ja dobrze widzę, że pani y, popełniła jakąś książkę taką niesamowitą, nową?
Y, Książkę nie, ale e-booczka. Y, E-booczka dla wszystkich ludzi, którzy mówią, ale ja nienawidzę gotować, ale ja nie lubię gotować, ale ja nie umiem gotować.
A,
I to jest e-booczek dla ludzi takich jak ja, bo ja też nienawidzę i nie umiem gotować. Czyli jak jeść sensownie, kiedy nie umiesz i nie lubisz gotować. A e-booczek nosi tytuł Prawdziwe jedzenie, bo potrzebujemy wrócić do tego, co fizjologicznie najważniejsze i najlepsze dla nas.
a teraz jakbyś mogła powiedzieć kilka zdań o swojej pierwszej książce.
E, Moja pierwsza książka jest dość trudna, mam wrażenie, w tym świecie, który jest teraz, dlatego że ja ją pisałam bodajże siedem albo osiem lat temu, kiedy e, nie mówiło się mm, tak dużo o otyłości i nie było w ogóle wokół tego takiego szumu jak teraz. To jest książka, o której powiem chyba słowami osób, które ją czytały, że to jest książka, która bez owijania w bawełnę, wprost, bardzo dosadnie, ale też e, z olbrzymią em, czułością, empatią i zrozumieniem mówi o tym, dlaczego tyjemy i w jakie pułapki wpadamy. M- Pułapki kultury diet, nie? Która nam mówi, że jesteśmy beznadziejne, ale jakbyśmy się ogarnęły i schudły, to już byłybyśmy super. Mm, I myślę sobie, że w tej książce też jest dużo takich e, kawałków e, prowokatywności, e, z życzliwością, z humorem i z troską i z e, olbrzymim szacunkiem.
Dziękuję.